Bardzo często zdarza mi się spotykać ludzi, którzy, zwłaszcza w sytuacji jakiejś trudności czy jakiejś porażki, właściwie mówią, no dobry jestem, tylko jakoś nie umiem się sprzedać. Tak dużo mam do powiedzenia, tak dużo zrobiłem, jakoś świat o tym nie wie, albo wręcz nie dostrzegłszy tego, nie wiem, nie daje mi, nie awansuje, nie wynagradza i tak dalej. I no myślę, że to, to jest zagadnienie, sprzedać siebie. Po pierwsze, czy dla uczciwego człowieka to jest okej, kiedy myśli w kategoriach sprzedać siebie, a po drugie, no najprościej mówiąc, czy warto się tego po prostu uczyć. Ilekroć o tym myślę, przychodzi mi na myśl taka metafora, którą gdzieś przeczytałem, o kurze, że zdrowa kura najpierw znosi jajko, a potem gdacze. Niestety są kury, to nawet z uśmiechem można pokomentować, że takie, które no właśnie, gdaczą zanim zniosą jajko, a nawet, to są jeszcze sprytniejsze kury, gdaczą zamiast znoszenia jajek. Myślę, że to wystarczy włączyć telewizor, żeby zobaczyć jedne, drugie i trzecie i pewnie w każdej firmie też bardzo różne kury są. I powiedziałbym tak, tak długo, jak długo znosisz wartościowe jajka, to masz wręcz obowiązek o tym gdakać, ponieważ smutne by było dla świata, gdyby to, co dobre i to, co wartościowe, no nie zostało nagłośnione. Prawda? I myślę, że to chyba jest dobra odpowiedź dla wszystkich, którzy mają dylematy w tej sprawie właśnie, czy uczyć się sprzedawać siebie i to, co tak naprawdę robią. Jeszcze raz to wyraźnie powiem. Tak długo, jak długo to, co robisz, jest wartościowe naprawdę, masz obowiązek uczyć się sensownie o tym, o tym mówić. Przenosząc to na takie właściwie codzienne realia, no to trzeba sobie powiedzieć, że ważnym pytaniem dla każdego z nas jest, kto wie dobre rzeczy o tobie i na ile się troszczy, żeby takich ludzi było jak najwięcej.